Dzień dobry. Witam raz jeszcze w Matematyce dla Fanatyka. Kontynuujemy sobie mnożenie sum algebraicznych. Teraz sobie weźmiemy troszeczkę trudniejszy przykład. Załóżmy 5xy odjąć 8x. Pomnożymy sobie przez 2x kwadrat odjąć 3y plus 4. Taka jakaś nie za ładna ta czwórka wyszła. Plus 4x y kwadrat równa się. I teraz znowu robimy dokładnie to samo. Jeżeli w pierwszym nawiasie mamy dwa wyrazy, w drugim nawiasie są trzy wyrazy, to musimy każdy wyraz z pierwszego nawiasu pomnożyć przez każdy wyraz drugiego nawiasu. W związku z tym, jeżeli pomnożę te dwa wyrazy przez te trzy wyrazy, to w sumie na końcu powinnam dostać 6 wyrazów. I teraz 5xy razy 2x kwadrat. Jak pomnożymy współczynniki liczbowe? 5 razy 2 daje 10. Xy razy x kwadrat to mnożymy. X razy x kwadrat jest x do trzeciej i dopisujemy tego y. Następnie 5xy razy minus 3xy. 5 razy minus 3 daje minus 15. Xy razy y to będziemy mieli xy kwadrat, bo y razy y daje y kwadrat. I na koniec 5xy razy 4xy kwadrat. 5 razy 4 daje 20, czyli 20. Xy razy xy kwadrat, to zajmujemy się x razy x jest x kwadrat, y razy y kwadrat jest y do trzeciej. Teraz musimy sobie drugi wyraz z pierwszego nawiasu pomnożyć po kolei przez wszystkie trzy wyrazy drugiego nawiasu. A zatem minus 8x razy 2x kwadrat, minus 8 razy 2 jest minus 16, x razy x kwadrat jest x do trzeciej. Teraz minus 8x razy minus 3y, minus i minus dają plus, 8 razy 3 daje 24, x razy y jest po prostu xy. I na koniec nam zostaje minus 8x razy 4xy kwadrat. Minus 8 razy 4 to jest minus 32, x razy x to jest x kwadrat i dopisujemy tego y kwadrata. I patrzymy tylko na sam koniec, czy są jakieś wyrazy podobne do zredukowania, ale nie ma. Czyli na tym możemy skończyć. Dziękuję bardzo.